Nie każdy wie, że 12 potraw, które dziś kojarzymy z domem i świętami, rodziło się w cieniu niedostatku i improwizacji, a ich smak stał się legendą jedynie dlatego, że ktoś kiedyś nie miał wyboru i musiał stworzyć coś z niczego, co w efekcie okazało się doskonałe. Placki ziemniaczane, które zaczęły jako zaskakująco prosty sposób na wykorzystanie startych ziemniaków i odrobiny mąki zamienionej w złocisty okruch chwili, potrafią przywołać napięcie pierwszego kęsa, bo ich chrupiąca skórka kryje miękkość, która przypomina, że najlepiej smakuje to, co powstało z potrzeby. Kopytka, wyrabiane z pozostałości po tłuczonych ziemniakach, zrodziły się tam, gdzie niczego nie wolno było marnować. I dziś ich delikatność mówi o gospodarności dawnych kuchni, w których każdy klocek ciasta był równo wart więcej niż jedną rodzinę. Pierogi ruskie, choć noszą obce miano, są symbolem prostoty i odwiecznej sztuki wydłużania jednego garnka do wielu posiłków, bo farsz z ziemniaków i sera to opowieść o czasach, gdy mięso było rzadkością, a kreatywność stała się substytutem luksusu. Gołąbki zawinięte w liście kapusty to przykład na to, jak smakosze przeszłości potrafili przekształcić najtańsze produkty w rytuał stołu, wypełniając kapustne kieszenie mieszanką ryżu i drobnych skrawków mięsa lub samych warzyw, żeby posiłek wystarczył dla większej liczby bliskich. Bigos, który dziś kojarzony jest z obfitością, narodził się z potrzeby łączenia wszystkiego, co mogło trafić do jednego garnka, z suszonymi mięsami, kiszoną kapustą i odrobiną przypraw, by z resztek powstała potęga aromatów, a proces długiego gotowania stał się terapią dla trudnych czasów. Żurek, kwaśna zupa na zakwasie żytnim, uformowała swoją tożsamość tam, gdzie świeże produkty były luksusem, a fermentacja dawała głębię i kalorie, dzięki czemu śniadanie czy popołudniowy posiłek mogły dodać sił bez potrzeby bogactwa w garnku. Kluski śląskie, skromne z wyglądu, zrodziły się tam, gdzie ziemniaki i skrobia łączone były w prosty sposób, aby w ciężkich okresach zapewnić sytość bez przepychu. I ich gładka faktura opowiada historię rąk, które formowały je tysiące razy. Naleśniki, cienkie jak papier placki smażone na skwarku lub oleju, to historia improwizacji każdej kuchni, w której mąka i woda lub mleko tworzyły szybki, wielozadaniowy posiłek. Słodki lub wytrawny, z dżemem lub farszem warzywnym, i w tej elastyczności kryje się sekret ich trwałej popularności. Kotlet mielony, który zrodził się z potrzeby rozdrobnienia małych ilości mięsa, by starczyło na więcej porcji.
Jest dowodem, że finezja nie zawsze wymaga obfitości. Odpowiednio przyprawiony, z dodatkiem bułki i jajka, potrafi wznieść skromne składniki do rangi klasyki. Kaszanka, która powstaje z wykorzystania tego, co z pozoru nieatrakcyjne, czyli krwi i kaszy, pokazuje, że przetrwanie uczy nie tylko oszczędności, ale i szacunku do każdego kawałka mięsa, a jej intensywny smak przypomina o radzeniu sobie w warunkach, gdy niczego nie wolno było wyrzucać. Racuchy, puszyste placki drożdżowe to historia porannego sekretu. Resztki drożdży, mąki i startej jabłoni przekształcały się w przekąskę, która rozgrzewała dom i tworzyła wspomnienia, kiedy bogactwo było odległe. Kapuśniak, zupa z kiszonej kapusty, powstała z prostych założeń. Kiszonka dawała nie tylko smak i witaminy, ale też materiał na potrawę, której gęstość i kwasowość maskowały brak mięsa, a jednocześnie koiły zimowe dni. Ta lista nie jest kroniką triumfów kuchni, to opowieść o ludziach, którzy w obliczu ograniczeń nie poddali się rozpaczy, lecz wynieśli z niej kreatywność, sprawiając, że dziś smak tych potraw prowokuje zdumienie i szacunek. W każdym z tych dań kryje się moment, w którym ktoś zamiast narzekać, zebrał resztki, dodał przyprawę, podmienił składnik i ujrzał, że to, co miało być tylko przetrwaniem, stało się rytuałem. A ten rytuał przeszedł przez pokolenia. Opowieść o tych 12 potrawach to nie tylko gastronomiczna ciekawostka, to zapis przetrwania, ekonomii i pomysłowości, zabarwiony lokalnymi tradycjami i regionalnymi różnicami, które sprawiły, że tam, gdzie ktoś miał mało, powstało dużo smaku, wspomnień i legendy. Smakując je dzisiaj, warto pamiętać o kontekście ich narodzin i o tym, że każda łyżka jest echem dawnych kuchni, gdzie brak składników prowokował do wynalazków, a wynalazki z czasem stały się dziedzictwem, które dziś budzi podziw i wywołuje dreszcz. Bo prawdziwa siła tych potraw tkwi w ich przeobrażeniu z konieczności w arcydzieło prostoty.